Dzień dobry, nazywam się Wiktoria Płoch, witam w nowym odcinku programu Zagłębie News. Zaczynamy.
Zagłębie Lubin!
Piłkarki ręczne kilka dni po swoich klubowych kolegach wznowiły treningi. Po przerwie wakacyjnej Miedziowe wróciły w znakomitych nastrojach, opalone i gotowe do walki.
Zaczynamy nowy sezon, lekko w nowym składzie i no, jak zwykle w połowie lipca spotykając się zaczynamy bardziej od treningów ogólnych, a im bliżej sezonu będziemy więcej się koncentrować na graniu i na technice. Najbliższe dni to oczywiście będą sprawdziany, bo dziewczyny dzisiaj zaczynają wspólnie, ale tak naprawdę są już po trzytygodniowym indywidualnym treningu, także na pewno to nie jest taki trening od punktu zero.
Tutaj przyciągamy sobie biodra.
Jak jakieś głupie rzeczy, to proszę wiesz.
Bez nerwów.
A jak pierwsze wrażenia tych kilkanaście minut na tym pierwszym treningu z drużyną Zagłębia?
No na początku troszeczkę dziwnie, bo wiadomo, nowe twarze, nowe dziewczyny. Fakt, że większość dziewczyn znam. Mam nadzieję, że będzie sympatycznie, że poznamy się wszystkie na obozie, będzie do tego lepsza okazja. Tak.
I w pomarańczowym pani do twarzy, trzeba przyznać.
O, dziękuję.
<laughs>
Będę sapać tutaj do kamery zaraz.
Jednym z elementów przygotowań naszych drużyn do nowego sezonu są treningi siłowe. Zawodniczki i zawodnicy Zagłębia Lubin rano spotykają się na siłowni, gdzie wylewają siódme poty.
Zajęcia będą takie wzmacniająco, delikatnie spalające dla dziewczyn, tak? Kształtujące na pewno też wydolność ich, wytrzymałość. Przygotowałam różnorodne ćwiczenia, będą to w treningu grupowym takim wyszczególnione na każdą stację, będzie inne ćwiczenie, więc myślę, że dziewczyny na pewno się spocą i dadzą radę.
Wznowiliście treningi tydzień temu, dzisiaj pierwszy na siłowni, jak widać jest ciężko.
No tak, pierwszy tydzień był wprowadzający, teraz zaczynamy już prawdziwą pracę. No jest to jak najbardziej, jest ciężko, ale jest to okres potrzebny i musimy to dobrze wykonać, żeby później dało to efekty.
Jakie ćwiczenia dzisiaj wykonujecie?
Wszystko, ogólnorozwojówka głównie. Brzuch, klata, plecy, to co najważniejsze, nogi, przysiad. Także jest ciężko, ale damy radę.
Powiedz nam, kto najwięcej w drużynie wyciska.
Nie, to na pewno Mirek i Stanek w tym momencie.
A tobie jak idzie w tej klasyfikacji?
Najsilniejsi. Myślę, że środek może trochę wyżej.
Zaprezentuj nam jeszcze swojego bicepsa. O, jest moc!
W piątek w hali Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie było niezwykle barwnie. Obiekt odwiedziła grupa dzieci z Chile wraz z opiekunami. Wszyscy otrzymali klubowe koszulki, co wywołało dużo radości.
Nawiązaliśmy bardzo dobrą współpracę, która owocuje już od 3 lat różnymi projektami i między innymi oczywiście teraz na polu sportowym wiedzieliśmy bardzo dobrze, że Zagłębie Lubin jest jedną z najlepszych drużyn, a na pewno dzisiaj macie najlepszą halę sportową w Polsce. Stąd też szukaliśmy sposobu na to, żeby dzieciaki w Chile mogły również nauczyć się grać w piłkę ręczną.
Dlaczego akurat piłka ręczna? Wiemy, że w Chile piłka nożna jest najbardziej popularna jak w całej Ameryce Południowej. Jak to wygląda, jeśli chodzi o piłkę ręczną?
Dlaczego? Właśnie dlatego, że tylko piłka nożna, nie że najbardziej, ale tylko piłka nożna jest praktykowana w Chile i to jeszcze w obrębie stolicy Santiago, a jak wiemy dobrze, Chile ma prawie 6000 km długości. I poza już ośrodkami centrum nie ma absolutnie żadnej edukacji sportowej w innych sportach. Ani siatkówka, ani piłka ręczna, ani inne sporty nie mają wręcz obecności bytu. Stąd też my jesteśmy inicjatorami, pionierami pierwszego projektu w bardzo dużym rejonie Coquimbo. Zagłębie Lubin?
Zagłębie Lubin.
W tym roku przygotowaliśmy dla kibiców trzy rodzaje karnetów. Karnet pomarańczowy dotyczy meczów kobiet, karnet biały dotyczy meczów mężczyzn oraz karnet zielony łączony dotyczy obu sekcji. Ceny karnetów rozpoczynają się od 100 zł, jeżeli chodzi o mecze na jedną drużynę. Karnet zielony łączony zaczynają się ceny od 180 zł i tutaj muszę zaznaczyć, że jest to około 35 meczów w sezonie.
Dziękuję za uwagę, zapraszam już za tydzień w piątek. Żegna się z Państwem Wiktoria Płoch.